Witaj serdecznie. Jeżeli oglądasz to wideo, interesuje Cię inwestowanie na rynkach kapitałowych, czy day trading, mówiąc wprost, czyli krótkoterminowe transakcje, które przynoszą kilkaset dolarów, czasami więcej kilkaset dolarów w pojedynczych transakcjach. Tego typu wyniki możesz zobaczyć w naszej grupie wśród ludzi, którzy już doświadczyli tego na sobie, czy postują regularnie transakcje, to za chwilę. Natomiast na początek, w skrócie, potrzebujesz trzech rzeczy na start, żeby rozpocząć naukę w odpowiedni sposób, czy nauczyć się wykorzystywać to wszystko w praktyce, co pokazujemy. Pierwsza rzecz to jak otworzyć rachunek u brokera, wykorzystując wirtualne pieniądze, czyli demonstracyjny rachunek, który pomoże Tobie ćwiczyć bez żadnego ryzyka. Później otworzyć konto realne, u jakiego brokera to robimy, yy, którzy brokerzy są godni zaufania. To wszystko dowiesz się yy, ode mnie i w naszej grupie. Poniżej możesz ściągnąć kurs o wartości tysiąc dwieście złotych. Wystarczy, że podasz swój e-mail, prześlemy Tobie podstawowe informacje, tak żebyś zaczął akcelerując od razu z odpowiednią wiedzą. Druga kwestia, którą dowiesz się w tym kursie poniżej, czy informacje, które przekażemy Tobie na otwartym webinarze wkrótce, o tym się dowiesz też później czy za chwilę. Druga kwestia to powtarzające się układy, czyli najczęściej powtarzający się układ na rynku, który generuje największe zyski. Także to jest bardzo konkretna rzecz, pokażę Tobie to w pięć do dziesięciu minut, jak ten układ wygląda. Tych układów w sumie jest dwanaście, także pierwszym tym układem dzielimy się od razu bezpłatnie, tak żeby akcelerować Twoją wiedzę w praktyce na start, żebyś wiedział, czego szukać. Inaczej na rynku finansowym można szukać tysięcy, setek rzeczy i mówiąc wprost, można się nie odnaleźć, mimo tego, że będziesz tradował sześć, dwanaście, dwadzieścia cztery miesięcy. Mamy pełno takich przypadków, ja też zaczynałem w identyczny sposób. Także to jest cała historia, którą poznasz po drodze, jak wykorzystywać podstawowe, najczęściej powtarzające się układy, w jaki sposób ja przeszedłem taką historię, w jaki sposób przeprowadziłem się na południu Meksyku, skąd Was dzisiaj pozdrawiam. Także większość naszych filmów instruktażowych, czy w kolejnym filmie zobaczysz również nagranie ze stacji roboczej, zobaczysz, jak wygląda mój dom, zobaczysz, jak wyglądają komputery, gdzie traduję, czy gdzie pracuję, w jakim spokoju, z jakim natężeniem, powiem Tobie o czasie, jaki wykorzystuję w ciągu dnia, w ciągu tygodnia do tradingu. Nie jest to tak dużo czasu, jakbyś myślał, czy czasami ktoś myśli, że ja siedzę osiem godzin, traduję cały dzień przy komputerze. Kiedyś tak było, jak pracowałem w domu tradingowym. Natomiast dzisiaj prowadzimy szkolenia w domach tradingowych i brokerskich. Dzisiaj to znaczy od dwa tysiące dziesiątego roku. Także to jest wstęp do takiego szkolenia. Znowu ściągnij kurs poniżej. Jeżeli podajesz już swój e-mail, to masz dostęp do tego kursu na naszej stronie forexyestrader kropka p l lub innej domenie, na której udostępnimy Tobie ten kurs. A w międzyczasie będę pokazywał na otwartych webinarach, jak tradować na Bitcoinie, na eurodolarze, na surowcach takich jak ropa, złoto, czyli na podstawowych instrumentach, które poruszają się dynamicznie na rynku.
Trzeci punkt, dołączysz do naszej grupy na Facebooku, żeby zobaczyć, jak realnie ludzie zarabiają pieniądze, jakie mają wyniki, jakich rezultatów możesz rezultatów oczekiwać na przestrzeni pierwszych dni, tygodni handlu, mając odpowiednią wiedzę. Czyli jest to odwrotność tego, kiedy przystępujemy do rynku bez przygotowania, jak większość inwestorów. Także ja mówię troszeczkę żartobliwie, troszeczkę na serio. Nie bądź jak większość inwestorów, takich jak ja, jak zaczynałem w wieku dwudziestu lat na rynku profesjonalnie, tak, dwudziestu kilku lat dosłownie przeszedłem na profesjonalny handel. Nie wykonuj tego typu błędów, które ja wszystkie wykonałem po drodze, czyli trading jakoś może się uda, albo jakoś samo panuje to w przeciągu sześciu do dwunastu miesięcy. Później widzicie te wszystkie negatywne komentarze, gdzie ludzie narzekają, że trading jest trudny, czy rynek finansowy, czy coś nie wyszło, czy jeszcze inne kwestie. Mówię wprost po prostu, jak wyglądają historie. To jest brak odpowiedzialności, słuchaj, tak? Przystępując do jakiegokolwiek zawodu, trzeba mieć chociażby bazowe przygotowanie. Tego typu przygotowanie już w kursie początkującym odbierzesz już teraz. W kolejnym wideo z boku również obejrzysz rezultaty członków naszej grupy, czyli osoby, które są już dni, tygodnie na kursie czy po takim kursie, często miesiące czy rok, dwa lata po kursie, to zobaczysz najczęściej ich wyniki finansowe różnego wolumenu. Jak również zobaczysz elementy mojej historii, gdzie przebywam, w jaki sposób się tutaj znalazłem, ile kosztowało mnie to pracy, w jaki sposób, yy, ile czasu zajmuje mi to dzisiaj. Trading? Czy traduję we wszystkie dni, czy tylko w niektóre tygodnie, czy z rana, czy wieczorem, jakie są najlepsze godziny handlu, który z patternów, czyli powtarzających się układów, najlepiej funkcjonuje na rynku, czyli najszybciej może przynieść Tobie pierwsze dochody. To są takie pierwsze i kolejne wskazówki, od których zaczynamy. Także obejrzyj wideo z boku nawiązujące do mojej historii i pracy. Zobacz, jak wygląda stanowisko pracy, gdzie mieszkam, gdzie pracuję. W międzyczasie pozdrawiam Cię serdecznie. Do usłyszenia. Jesteśmy w kontakcie również na otwartych webinarach. Trzymaj się, cześć.